Jesteśmy na Wydziale Inżynierii Produkcji. Dzisiaj szczególne święto naszego wydziału, Dni W I P. Święto, które ma już długoletnią tradycję, a od paru lat do tego święta, do programu tego święta wpisaliśmy mini targi, na które zaprosiliśmy firmy sektora przemysłowego, jak i sektora rolnego. Znajdujemy się na stoisku dwóch firm, Unigroup i Chemirolu. Unia Group to czołowy polski producent sprzętu rolniczego, znany nie tylko w Polsce, ale również i za granicą. Chemirol to dostawca szerokiej gamy środków do produkcji. Unia Group jako producent maszyn nie, nie jest tylko producentem maszyn, ale również w swojej ofercie wdraża rozwiązania wpisujące owe maszyny do koncepcji rolnictwa cztery zero. Firma przybyła po to, żeby nie, tylko, nie tyle pokazać swoją ofertę, która już w sumie naszym studentom jest w dużej mierze znana, ma też firma dużą, długoletnią tradycję, ale przede wszystkim przy, przedstawiciele firmy przyjechali, żeby pokaz-, przedstawić swoją ofertę praktyk, jak i znaleźć, pokazać, jakich specjalistów poszukują, jakich też jakich specjalistów dostarcza, może, dostarcza nasz wydział. Kubo, ty masz do czynienia ze sprzętem rolniczym, z pewnością też ze sprzętem marki Unia. Czy widzisz na przełomie historii coś szczególnego w tych maszynach?
Znaczy powiem stricte z kwestii własnego podwórka, własnego gospodarstwa, ponieważ ja swoje gospodarstwo przejmuję e, po dziadkach, e, że jeżeli chodzi o markę Unia, to pierwsze właśnie co mi się kojarzy, że do tej pory u nas w gospodarstwie są e, dalej używane e, maszyny marki Unia, ponieważ właśnie e, te pługi właśnie tutaj już w trochę mniejszym stopniu, ale wciąż świetnie, w mniejszym stopniu są używane, żeby <laughs> tutaj, jeżeli nie powiedzieć, ponieważ e, używa ich mój dziadek, ale cały czas spisują się świetnie, co mnie e, dalej, pomimo tego czasu, naprawdę szokuje, oczywiście w pozytywny sposób, e, więc ja miałem takie pierwsze pytanie, jakie, jaką historię już ze sobą niesie ta marka, ponieważ patrząc na to, jak, jak długo ten sprzęt się sprawuje i naprawdę, że on się dobrze trzyma, no to mnie to akurat bardzo ciekawi.
Dokładnie, dzień dobry. Szanowni Państwo, Unia to ponad sto czterdzieści lat doświadczenia. Doświadczenia dostarczania kompleksowych rozwiązań dla rolnictwa. Mamy cztery fabryki na terenie całego kraju. Trzy są poświęcone typowo maszynom. Fabryka w Grudziądzu, która, tak jak tutaj wspomniałeś, produkuje maszyny uprawowe. Fabryka w Słupsku, która produkuje siewniki oraz maszyny do technologii ziemniaczanej, jak również prasowijarki, oraz fabryka w Brzegu, która słynie z rozsiewaczy, rozrzutników i opryskiwaczy. Szanowni Państwo, więc tak, to jest ponad stuczterdziestoletnia tradycja, mnóstwo inwestycji, które zostały poczynione w ostatnich dwóch latach. Ponad, szacowane są na kwotę siedemdziesięciu pięciu milionów. Mocno zainwestowaliśmy w nasz park produkcyjny właśnie po to, żeby nasz klient, rolnik, otrzymał produkt najlepszej jakości, taki, który odpowie na jego potrzeby i wyzwania. Jesteśmy również obecni na ponad sześćdziesięciu, w ponad sześćdziesięciu krajach. Także Unia jest marką międzynarodową, natomiast tak jak to często mówi nasz prezes w wielu publikacjach, produkujemy polskie maszyny w Polsce i jesteśmy z tego dumni.
Jak najbardziej współpraca S G G W, a dokładnie Wydziału Inżynierii Produkcji z firmą Unia i Chemirol ma dla nas duże znaczenie. E, My jako wydział jesteśmy, no jakby powiedzieć, zna, e, m-, od-, oferujemy dużą gamę, na-, e, czy du-, szeroką, e, liczbę, e, fachowców, którzy jak najbardziej w waszych, e, k-, e, w waszych zakładach mogą się przydać. E, Znów wasza wie-, wiedza waszych fachowców jest jak, jak najbardziej przydatna, bo mogą też poprowadzić części praktyczne podczas naszych zajęć, co też będzie miało miejsce w dniu jutrzejszym, na co właśnie Państwo zostali zaproszeni. A ja dziękuję za uwagę.